Witajcie, z tej strony Albatros. Jest to mój pierwszy filmik na YouTubie, nad którym trochę poślęczałem, trochę bardzo. Samo renderowanie było katorgą. <laughs> Uwierzcie, w materiale umieściłem tylko gry z Lola. Zamierzałem jeszcze z innych gier, ale nie miałem okazji akurat w nie pograć. Więc oby wam się spodobał i no, no cóż, miłego oglądania i do następnego. Na razie.
Aha, ja... A.
Idź tutaj.
Czekaj.
Tam, tam, tam.
Kurwa, jest minuta piętnaście, a ja złożyłem flesza i heala.
O, brawo.
Oni mają gówno Teemo na tym.
Na czym? Raz. Te grzyby będą wszędzie teraz.
A to dopiero na szóstym.
Co?
To dopiero na szóstym.
To są ulti? To jest.
Tak.
Co?
Co ty myślałeś?
Nie wiedziałam, no nie grałam nigdy Temo.
Teemo!
Temo,
Nie ten.
Temo! Kacper
Timo z Downem to Temo.
Czemu?
mówi Temo i będziemy mówić Temo.
Dobra, ty jesteś supportem, zostaw moją farmę.
No ja też chcę.
<laughs> Kurwa.
Frajer.
<laughs> Uderz go, uderz go.
Ok.
Teraz uderzyła.
No.
Taka jesteś.
Może byś mi nie zabierał! A, podaj, podaj.
Bujaj się.
A, ratu, ratu, ratu. Bijemy go?
Idę tam do was na bota.
Po co? Aha, bo...
No bo jestem junglerem.
No fuck.
No dobra, już widzę przecież, mam oczy.
O, po raz pierwszy chyba spojrzałaś na minimapę.
Ja? Ja nie jestem Nadia, ja widzę, co się dzieje.
Dobra, dawajcie.
Bierzemy go?
No.
Czekaj. Patrz. <gasps> Ile tu jest grzybu! Nie, myślałam, to są miniony.
Dobra, zostawcie go, ej.
No nie. O, zdech.
Dobra.
Au. Au. Czekaj, ja, ja chcę go zabić. Ja go tutaj zabiję. Po co mi ten wart?
To, to jest O P ward.
<laughs> Tak jak Nadia.
Idź do krzaków, postaw warda. Dobra.
Okej. Mogę to postawić?
Weszło do krzaków i postawiła warda, ale nie powiedziałeś, że w krzaki.
Ha. <laughs> Konrad, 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 patrz.
Nie, ona postawiła tego warda tak jak ja.
Co?
Nadia tak stawia wardy.
W krzakach, rozumiesz?
Wiem, wiem, widziałem.
Ej no!
I wcale się z ciebie...
Starałam się, okej?
Oj, o, widzisz? Patrz, jak ci jedzie.
No, co?
<gasps> Wyszło mi Lola! Fuck, nie mam fuck, fuck, fuck.
Spokojnie,
Mów mi, co się dzieje, proszę.
Biją cię pod turetem.
A, no to spoko.
No, stałaś pod ich turetem.
<laughs> Nie moich turetem. Dalej ci mówić?
Możesz.
No to zostało ci siedem sekund do odrodzenia. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stoisz na respie i się nie ruszasz.
O, dzięki.
A F K, report. <laughs>
Mordę.
Bij go. Bij. Dawaj, dawaj, dawaj. Bij, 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 bij.
Bigo.
Gdzie ja biegnę, no?
Bigo. <laughs> Nadia stoi, Nadia stoi, nic nie robi, bigo.
Um. Dobra, już, już nie.
Nie no.
Tepnąć się do ciebie czy coś?
Nie, możesz przyjść z butów.
Do mnie możesz.
No ale ty grasz jeden na jeden. Czekaj, aż sobie sprawdzę.
Chyba pół na jeden.
Dobra.
Blitzcrank stoi i się cieszy, lol. Tu jest Teemo gdzieś.
Nie, weź tam wstaw tego ty.
Ja, ja czuję, że tu jest gdzieś Teemo.
To powiem ci, że go tam nie ma.
<laughs> Kurwa.
Zaskoczyłam.
<laughs> On tu jest, ja ci mówię. Zobaczysz go zaraz.
Weź go postaw tego, tego w drugich krzaczorkach. O! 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 Czemu on tam był?
Mówiłem, że on tam jest. To mi nie...
Ale jak to on to robi?
No on znika, to jest jego pasywka.
Po co?
No bo może.
Nie może.
Może.
Ja już czuję, że zaraz dostaniesz. No prawie.
Pomogę ci.
Ups.
Nie nadawaj na tak wysokich dźwiękach, Nikolu, proszę cię.
Jak ja dostałam raka, o Jezu. Czekaj. Aż mnie coś to spędzia z wrażenia.
Muszę, muszę poczekać, aż mi się odnowi powrót do bazy.
Co?
<laughs> No powrót do bazy. Kurwa mać.
Co? Ty może być tak ten, bo ja, ja, ja jadę ci już pomóc, patrz. Te buty bym sobie kiedyś kupiła, ale mi się zimno zrobi. Temo jest w krzaczorkach. Aaaa! Szatanie nieczysty! Ty głupia, no pa jak nie. No zdechnę, no, no zdechnę, no zdechnę! Daj mi zdechnąć.
No nie zdechniesz. No i po co tu wracasz?
Gdzie oni są?
<laughs> Idź stąd. Cofnij się do bazy, Nikola.
Po co mi to?
Nikola.
Ale niepotrzebne mi jest to naprawdę. To daj mi pofarmić.
Nikola, ja cię proszę, cofnij się do bazy.
Mm-mm.
Ja cię proszę, bo Teemo ma już szósty.
Ty, mam pierdolę.
No.
Zabij go! No, kurwa.
No nie wierzę.
Frajer.
Nikola?
Co?
Następnym razem, jak pójdziemy na lodowisko, to cię osobiście wy wyrzucę za taflę.
Zanim się wywalisz, to będzie ciężko.
Zanim nauczysz się jeździć jak normalny człowiek, to...
Ja umiem jeździć jak normalny człowiek.
A, no przepraszam. Wybacz, nie zauważyłam tamten.
A to, że się parę razy potknąłem, to nic nie znaczy.
Aha. Powiem ci tak, wjechałam w dziurę i sta stając, stojąc na jednej nodze. I powiem ci tak, nie wyjebałam się.
No widzisz, a ja wjechałem cztery razy w bandę.
I powiem ci, że boli mnie nie, nie, nie wszystko.
Powiem ci, że mnie boli kostka. Boli mnie kostka, dobrze powiedziałem?
Rubika?
Oni gdzieś są tutaj.
Kostka Rubika.
Gdzie oni są? Au, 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 au. A! A, nie wdepnę w grzyba, nie wdepnę w grzyba, nie wdepnę, no kurczaku!
Kurwa, za to ja będę.
A! Chyba mnie tutaj nigdy nie zabijemy.
Nie.
Kupek! Nie zabiję go! Aaaa!
Ja pierdolę. Aż T F zultował.
No.
<laughs> Aż T F zultował.
Biegnę do ciebie.
Ej, ja go zabiję.
Ja też.
Ja, ja go zabiję, patrz, ja ci mówię. Tylko niech on tu pod... nie podchodź na razie. Lolo kappa, nie żyje.
No.
Kurwa, przeżył. Przeżył.
A, więcej grzybów się nie dało porozstawiać!
W rynku byliśmy.
Je...
Ogółem y, ten...
Bo, bujaj się, idę na topa.
Tam oscypka tylko.
No nie, chodź do mnie, wracaj do mnie.
Nie, masz Nadię.
Oscypki po trzy złote są.
Wracaj. Nie, no nie, proszę.
Dwa sobie kupiłem. Taki serek góralski, wiesz co to. Miałem ochotę i dawno nie jadłem.
Chodź do mnie.
Mm.
Ej, rąbnąć sobie ultić? No jeszcze więcej grzybów! Wie, rąbnąć sobie ulta, czy nie? Ej.
Po co chcesz ulta robić?
Znaczy nie, czy w ogóle mam go robić?
Wsiąść.
No tak, masz ulta robić.
Chcesz blue buffa?
Nikola, bo... Nie, nic, dobra, nic.
Nieważne. Ja bym tutaj... E...
Good morning.
Ja sobie poczekam pod wieżą na was.
No, chcę blue buffa, czekaj. A, nieważne.
No już za późno.
Konrad, szybkie wake up.
No bo zabijałem T F-a.
Aha, ile razy Nadia umarła? Cztery. Ile razy umarł Jarek? Cztery. A Jarek zabił przynajmniej trzy razy.
Kiku! Moja wina, że...
No jak się wpychasz tam?
W tym raz Wladimira, lol. E, I jest na midzie.
Wiem, on jest miderem.
No cześć. Czemu ty masz,
Serio?
No.
czemu ty masz siedemdziesiąt życia? No powiedz mi.
Bo biłem się z Blitzcrankiem.
A tam ktoś jest umarty prawie? No.
Blitzcrank tylko.
Chyba sobie do...
E, T F.
No nie, nie zauważyłem, fuck.
T F ultował.
A, czy tam ktoś jeszcze jest więcej?
No teraz doszedł.
No to teraz widzę. Tak, no nie...
To teraz wyrzuć ich.
No. No tak, tak. Gdzie jest mój ult?
Ult?
Fuck! W tej chwili właśnie ultowałam. Zleciał mi ult.
Proszę, Nadia, wróć na bota.
No ale! Wszyscy mnie wyganiają, no!
Ale to ty byłeś ze mną na bocie.
Dobra, już idę, poczekaj, tylko go zabiję.
Wracasz do mnie?
Tak.
Ojej, dziękuję.
Kiepski ten youtuber.
No. To bardzo.
To pewnie mało subów ma, zostaw go.
Gdzie on jest?
Nam idzie.
Nie ma go.
Master Flamaster.
Jest.
Master Master.
Nie, to jest ta krowa, a my tutaj mówimy o kasztanku. Gdzie jest kasztanek?
Kasztanek się cofnął do bazy. Czacie, nie?
No ale zac...
Zobaczcie, co napisał na czacie.
Vel'koz don't kill me.
Ups, nie wyszło mi to.
Nikola, mam level wyżej od ciebie, wiesz o tym?
Wow.
No.
Boże, co ja robię? Co ja składam w ogóle? Boże święty. Ej, robię Tristanę podkryta. Będzie śmiesznie.
I have trzeci level.
Swoją drogą pozdrawiam mamę i tatę i rodziców. Spoko. Czekaj, bo leci hejt od, od, od Nikoli.
Nie.
<laughs> Rampampagę.
Kurwa, zjebałem to.
Czekaj. Kogo?
Co? A, Heralda.
Heralda zrobili.
No bo ja widzę, mam oczy, to było pytanie retoryczne.
Aha, to po co się pytasz?
Ej, to weź tam ktoś podejść i go zabije.
Po co się, to po co się pytasz?
Bo lubię zadawać pytania.
Kurwa.
Chodź, zabijemy go. A, nie zabijemy go!
<laughs> O Boże.
Kasztan.
No to jest... Pisał. Tą buźkę.
Fuck, kurwa. Ile tutaj grzybów jest?
Dlatego nie, nie chodzę na, to, na bota. Lol, smutno.
Widzisz, że damy mu radę we trójkę, idioci.
Ich tam jest czterech.
No, to uciekamy jednak.
<laughs>
Dobra, bijemy.
Nie no, dobra, chodźcie. Nas też jest.
Nie, nie, mamy, jest schaco, jest dobrze.
Ej, dobra, bo biegną tak za mną troszkę. Mm, mm.
Kappa.
Powiedziałabym, że aż bardzo.
Dobra, zostaw go.
No weź! Za dobrze.
Dzięki. E, T F tu jest.
Ehem, zdechłam.
Uciekamy.
Ja nie umiem ich znaleźć. Pisałam ciasto dziewięć sześć, ale to nie.
<laughs> Coś mu nie wyszło. Jak on jest youtuberem, to na pewno dam mu unsuba.
Domówcie bo tylko po to, żeby dać mu temu sub.
Co szmata?
Dwa.
Ja nawet znam jakiegoś ele... Znaczy no Elevena kojarzę, ale...
<laughs> O Boże.
Myślałam, jest tylko Anna Bońko jechali cyganie, no.
To Hali Cyganie na pewno.
Aż sobie to puszczę i posłucham.
Nie, wyłącz to proszę.
No kurwa. Ja ich nie, ja, ja nie umiem.
Nic nowego.
<laughs> Smutno.
Nie mogę trafić Wixa.
Co ty chcesz trafiać?
Nala. Nala has been slain.
Ku chciałam powiedzieć.
No,
Abi!
na A.
Gdzie ty jesteś? Co, co, co ty? No patrz, zaraz zdechniesz tam. Będziesz tam stał i zdechniesz od tego.
A siema.
To wszystko przez grzyby.
Nieźle.
No fuck! Gdzie on jest? No umieraj!
Coś jeszcze coś mi
Serio, kasztanek cię zabił?
Miałam... Zaraz, coś tam zaraz ci powiem. Ile on ma? Jezu. Sama sobie znajdę. Siostry.
Nikola, skup się na grze, co?
powiedziała zero osiem.
Siostry.
Ja się przynajmniej się staram, okej?
Biedny Teemo. Konrad, Blitzcrank.
Uh. <laughs> Kurwa.
<laughs> Konrad.
Co?
Wake up. Blitzcrank przyszedł.
Zapomniałem, że on jest taki O P.
Głupi kasztan!
Mogę iść. <laughs> Nie kasztan. Mogę iść midem, czy tam ktoś zły jest?
Eee, Blitzcrank jest na...
Blisko
Idzie do ciebie.
No i jest T F.
idzie i ktoś tam się tepnął. O, tu są wszyscy.
Dawaj, bij go, zabijesz go.
Wiem, te, też tak, też tak myślę.
Zabijesz go. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, do, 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 dobrze.
Mm, dzięki.
Idziemy na smoka.
Okej. Daj mi trzydzieści sekund.
Nikola, chodź ze mną.
Daj mi trzydzieści sekund. Patrzę na ciebie.
Chodźcie, zrobimy barona.
Ten blitz jest na smoku.
Tak, no to Jarek, ty zacznijmy, zaraz dojdziemy.
Bij się tam. Chyba ty.
Dalej.
<laughs>
<laughs>
Ej, to bo oni tam robią wtedy smoke. Dobij ktoś go! Tak ładnie. No, tak.
A żeście, żeście go dobili?
Nie, no nie.
Mm, idealnie.
No nie, Blitzcrank. Ja pierdolę. O kurwa.
O. Chodźcie, chodźcie.
No co to jest?
Blitzcrank.
Rito, please.
Aaaa!
Wbiegłeś w grzyba, gratuluję, gratuluję życia już.
Co się stało?
<laughs> No bo ja ci, ja ci to zaprezentuję, patrz.
Co się stało?
Tu stał Shaco i tu stał klon Shaco, nie?
Czy, a gdzie ty jesteś? No.
I tu były wilki. I klon Shaco wybuchł, atakując wilki, i te wilki zabiły Shaco.
<gasps> Wypierdalaj.
Nikola, czemu ty masz dziesiąty level, a ja mam dwunasty?
Czemu oni mają dwa smoki?
Gdzie, gdzie, gdzie? O!
Głupi Shaco. Boże, g, g, głupi ten.
Kurwa, jak mnie zrobił.
Ej, ten T F robi się pod atak. Pewnie.
No, prawie, prawie mi wyszło.
A zjebałem.
Ale ty nawet nie otworzyłeś!
Zamykam kanał.
Kurczę!
Zamykam kanał.
Ej, nie, bo jeszcze się napali, że jesteś...
Że jesteś?
Że jesteś. Co?
Kur... Patrz, ile mi ten grzyb zabiera, patrz.
Kurwa.
Ja mam jednego grzyba, patrz.
Co?
Patrz.
Kurwa.
Patrz.
On mnie walnął z osiemset zulta, no kurwa, pierdolę mu.
Bitka. Ej, to taki uczuć, kiedy mam jedenasty, no dwunasty level.
A wszyscy mają już po maksa.
Wybacz.
No, piętnasty.
Ej, to mogę iść sobie po prostu.
Ja mam trzynaście.
Nikola, zrób, zrób tego, zrób Drake'a.
Ja?
No.
Zrobiłabym, gdyby był.
Kurwa. W dupie to mam. Widziałeś, co ja przed chwilą zrobiłem?
Nie.
Pusznąłem dwie wieże, rozwaliłem inhibitor i zrobiłem cztery killa.
Co? On ma lifesteala? Co kurwa?
No, on się robi pod atak speed.
Pierdolę.
Wariat.
Ej, słyszysz, jakiego mam laga?
Nie, nie słyszę jakiego masz laga.
Ale słyszysz, jak jeszcze dzwoni?
Lol.
No.
Patrz, jeszcze dzwoni.
Ty masz uciekać.
Uciekaj.
Nie.
On sobie poradzi, idź.
Tak.
Człowiek,
<laughs> Ratuj, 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 ratuj.
człowiek skurwiel normalnie, no człowiek skurwiel. Dobra.
Co? Co babcia?
Zapytam się, co tam, co, co, co tam Sivir robiła?
Kiedyś zrobię, nie wiem.
Patrzyła sobie na nas tak. Zajebać to i pobiegła.
Ej no!
Znaczy, wybacz, chciała pobiec, ale zdechła.
Nie no, starałam się. Mam, mam cztery asysty, więc najwyraźniej coś zrobiłam.
No dobrze. Zrobię, zrobię.
Nikola też ma cztery asysty, więc no.
No nie, no i ginę. Ta, nie zginąłem jeszcze.
Jezu, jak te wieże po prostu szybko znikają.
Kurwa.
<sighs>
Ja pusznąłem bota tak trochę i topa też pusznąłem tak trochę.
O nie, nie, nie. To my z Nadią pusznęłyśmy bota. Tak dosyć sporo.
Tak, mhm. Mhm, wmawiaj się.
Dobra, G G.
Co ty kurwa pie... Czaisz? Ja słyszę głos.
No.